Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja jestem Baba Jaga, na imię mam Ewa. Pozdrawiam gorąco wszystkich i bardzo serdecznie, którzy już od dawna są ze mną. Również pozdrawiam wszystkie osoby, które programu słuchają, nie zostawiają swojej obecności. Jest troszeczkę, że tak powiem, przykro, bo <clears throat> jednak jest to poświęcenie swojego czasu, moi drodzy. Bardzo, bardzo serdecznie zachęcam Was, żeby jednak pozostawić chociaż łapkę w górę. To pomaga w rozwojowi mojego kanału. Oczywiście wszystkim życzliwym bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Odsyłam moc pozytywnej energii do Was, do wszystkich osób, które postanowiły zostawić ślad po sobie. Od miesiąca czerwca będziemy robić czytania według ilości łapek pozostawionych na moim kanale. Nie lubię osobiście słowa łapka w górę, ale no tak się to już utarło. Ludzie, którzy robią programy, robią, nie ukrywam to również, żeby po prostu jest to jakaś recepta na życie, ale robimy to również, żeby jak, w jakiś sposób innym osobom pomóc. Moi kochani, tyle na, na temat ogłoszeń. Ja bardzo dziękuję, jestem ogromnie, ogromnie wdzięczna. Moi drodzy, dzisiaj czytanie dla zodiakalnych raków na miesiąc maj tego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest to czytanie bardzo ogólne. Nie wszystkie wskazówki, nie wszystkie rady, nie wszystkie ostrzeżenia będą dla Was wszystkich. Być może, co, być może znajdzie się osoba, dla której tutaj nic nie będzie, no może nawet i dobrze. Moi kochani, używam kart Golden Tarot Ciro Marchetti i również wyciągniemy sobie kartę emocji z tej pięknej talii Katarzyny Miller i Joanny Olekrzyk. I powiemy sobie troszkę o emocji, jaka będzie Wam w miesiącu maju towarzyszyć i z jaką emocją trzeba będzie sobie troszeczkę popracować. Moi kochani, zaczynamy. Rak, maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Karty były już potasowane. O, sprawiedliwość nam się odwróciła tutaj. Jakieś sprawy sądowe, jakieś rozmyślania. Energia ogólna tego miesiąca.
Dziesiątka denarów, byk, panna, koziorożec, jeżeli znacie. Co w uczuciach, co w miłości. Dziesiątka kielichów odwrócona, a zatem wasza energia, rak, skorpion, ryby, z naciskiem na ryby, jeżeli znacie. Finanse, praca, sprawy materialne, szóstka kielichów odwrócona i rada, rycerz kielichów. Dużo waszej energii kielichowej. Widzimy tutaj byk, panna, koziorożec, ryby, rak, skorpion, ryby, rak, skorpion i ryby, jeżeli znacie. Z przełożenia mamy, moi drodzy, odwróconego króla buław. I teraz karta emocji. Wyciągniemy sobie ją teraz. Przygnębienie, moi drodzy. Przygnębienie to ostatnio mój taki stan troszeczkę, kiedy widziałam, że ludzie oglądają i nie wiem, czy, czy nie chcą, czy nie lubią pozostawić śladu. Em, moi kochani, odwrócony król buław, może to być lew, jeżeli znacie, to może być, chodzi o, o, chodzić o szefa w waszej firmie, może być to właściciel firmy, może to być ojciec, przyjaciel. W prostej pozycji jest to autorytet, jest to człowiek odpowiedzialny, dynamiczny, honorowy, jest ten człowiek ambitny, no ktoś atrakcyjny również, zdecydowany i posiada on silną wolę i również posiada jakby siłę przebicia, ale on nam się tutaj odwrócił, a więc być może chodzi o jakiegoś despotę, który czegoś nie toleruje, jest nieodpowiedzialny, jest nieuczciwy. I może tutaj chodzić o brak zdecydowania, być może waszego, być może tej osoby. Również wspomnę o tym, że mogły to by być jakieś złe wiadomości. W energii ogólnej na miesiąc maj, kochani, mamy dziesiątkę denarów. Taką energią ogólną, wyzwaniem miesiąca maja jest, może być dla niektórych stabilizacja rodzinna, niektórzy będą w potrzebie wzmocnienia poczucia własnej wartości. Jeszcze inni jakby będzie wymagane poświęcenie czasu dla rodziny, więcej czasu, czy dla partnera, czy nawet własnym dzieciom. Karta również mówi o jakichś sprawach spadkowych, bo tutaj też ta sprawiedliwość nam się odwróciła, kiedy tasowałam. Mówi o stabilizacji materialnej, ale ogólnie rzecz biorąc jest to też czas na zmiany w rodzinie, moi drodzy. Ta dziesiątka kielichów, która mówi w tym rozkładzie, o uczu-, ona jest tutaj odwrócona, o uczuciach, o, o relacjach, o związkach. Zodiakalne ryby, jeżeli znacie. I będzie chodziło o relacje z bliskimi. Niektórzy z Was zakończą swój związek. Niektórzy mają kogoś, kto wtrąca się w Wasze sprawy. U niektórych wystąpią jakieś kłopoty rodzinne, być może związane z tym spadkiem, być może związane z jakimiś innymi materialnymi sprawami. Ogólnie widzimy tutaj złość, widzimy tutaj walkę, widzimy manipulację. Niektóre z Was, raki, lub niektórzy mają partnera, który, który jakby wciąż porównywał Was do y, może swojej mamy, czy do tego, jak żyli jego rodzice, albo wciąż jakby stawia swoją rodzinę, swoją rodzinę y, na pierwszym miejscu niż tą waszą rodzinę. Ktoś jakby też oczekuje od partnera zbyt wiele. Od swojego męża, zbyt wiele oczekuje od swojej żony. Niektórzy oczekują, może właśnie ta osoba, która się wtrąca w wasze życie, oczekuje od was zbyt wiele. Również widzimy jakąś osobę, która nie szanuje tego, co ma. Jakby wciąż marzy o czymś innym, o czymś takim idealnym, buja w obłokach, że wy, wy jesteście tacy i tacy, a powinniście być tacy, lub to wy tak robicie. Ta osoba nie docenia, powiedziałabym, że ma swoją rodzinę, nie, nie myśli o tym, w ogóle nie myśli o tym, że kiedy załóżmy, że to jest wasz partner lub mąż lub rodzic, ta osoba nie zdaje sobie sprawy, że kiedy to wszystko się skończy, kiedy was straci, to wartości materialne, które są dla niej tak bardzo ważne, nie będą mieć w tym momencie żadnego znaczenia. Nie będą mieć żadnego znaczenia, kiedy straci to, co ma w tej chwili. Czyli miłość, troskę, rodzinę po prostu.
Widzimy tutaj jakby partnera, który na przykład wciąż mówi: moja mama jest lepsza, bo lepiej gotuje, a moja mama lepiej to robi, albo ty nawet nie potrafisz tego, czy tego, co moja mama potrafi. Yy, spędza czas gdzieś tam z kimś innym. No nie musi to być mama, ale tak idealizuje kogoś innego bardzo. Jeżeli jeszcze nie jesteście w takim małżeństwie, jeżeli nie jesteście posłowie, że, tam, że tak powiem, to ja pokazuje mi się tutaj osoba, która nie jest jeszcze gotowa do małżeństwa. Albo jeszcze, albo w ogóle nie jest gotowy do małżeństwa. Jakiś, jakaś relacja, jakiś związek nie przedstawia tutaj perspektyw na przyszłość w ogóle. Bo jedna z tych osób jest jakby psychicznie i emocjonalnie niedojrzała do tego, żeby po prostu założyć rodzinę, czy mieć nawet dzieci. Na tę osobę po prostu nie można liczyć z jakiegoś powodu. Jeśli cię ranił, może po prostu nie ma doświadczenia, bo rodzice go po prostu nie nauczyli odpowiedzialności za kogoś, nie nauczyli go ym, szacunku do innych osób. I po prostu ta osoba nawet nie wie, jak to zrobić. Nie nauczyli go odpowiedzialności po prostu za innych. Na przykład, może już ci się to zdarzyło, a może się o tym dopiero przekonasz, że załóżmy, że zachorujesz albo masz wypadek i ta osoba po prostu zniknie, wycofa się, bo nie ma tego poczucia odpowiedzialności za drugą osobę. Nie ma u niej tego. Widzimy tutaj również, ktoś się zakochał i ta miłość jest nieodwzajemniona niestety. Yy, lub ta osoba ma złe zamiary. Niektórzy z Was dowiedzą się, że, że zostali zdradzeni. Na przykład jesteś z kimś jakiś czas i tu się nagle dowiadujesz, że ta rodzina, że ta osoba ma rodzinę, że ta osoba nagle z kimś innym yy, ma dzieci, powiedzmy. Bo tutaj widzimy złe wieści, tutaj też ktoś na siłę chce kogoś zmieniać jakby. Mm, żyje iluzjami, żyje fantazjami. Single, uważajcie, bo możecie wpaść w sidła jakiejś osoby, która będzie od was po prostu wymagała więcej i więcej i więcej. Będziesz się poświęcać tej osobie, będziesz wszystko dla niej robić i owinie cię tak wokół palca i tak cię emocjonalnie uwięzi.
I karty mówią wycofać się, zanim jest, zanim nie jest za późno, moi drodzy. Niektórzy z Was jakby do czegoś lub do kogoś już nie mieli serca po prostu. Wypaliło się, jakiś związek się wypalił. Poświęcacie się, poświęcaliście się bezgranicznie dla kogoś, kto tego w ogóle nie docenia. To jest tutaj taki egoista, który wykorzystuje po prostu innych ludzi. Trzeba popracować w, w tym czasie nad swoją własną wolą, nad, nad tym również pomyślcie, co takiego z przeszłości wpływa na wasz rozwój duchowy, co takiego was blokuje, co, takie, co takiego wpływa na wasz rozwój emocjonalny, kto wpływa na to, jakie podejmujecie decyzje, dlaczego takie decyzje podejmujecie. To jest tutaj ostrzeżenie przed kłopotami w związku, moi drodzy, przed rozczarowaniem. Jeżeli, jeżeli wiecie, że osoba ma takie ciągotki do zdradzania, wystrzegajcie się tego. Tutaj ta dziesiątka kielichów mówi, moi kochani, że, że jakaś relacja się po prostu rozleci i żeby nie udawać osoby szczęśliwej od tego, niż jesteś. Tutaj też mogę powiedzieć, że może być jakieś odwołanie lub przerwanie ślubu, odwołanie jakiejś imprezy, jakiegoś spotkania rodzinnego. Nie wiem, może coś się wydarzy, może dostaniecie jakąś dziwną wiadomość nieprzyjemną i, i trzeba będzie odwołać jakieś spotkanie. Karta mówi również, że ktoś nie troszczy się wystarczająco o swoją rodzinę. Nie wiem, czy to wy, czy wasz, wasza osoba. I uwaga, jeszcze raz powiem, że jeżeli to tak będzie się dalej toczyć, to po prostu możesz to stracić. Zakończenie jakiegoś związku, czy przyjaźni, czy jakiejś relacji też tutaj y, widać, bo nie daje poczucia bezpieczeństwa ta relacja, nie daje poczucia y, stabilizacji. Ktoś tutaj żyje iluzjami, ktoś tutaj żyje po prostu fantazjuje i czaruje i nie wiadomo jeszcze co robi. Szóstka kielichów, moi kochani, w finansach, w pracy, w sprawach zawodowych, materialnych.
Długi, alimenty, zależność finansowa, ktoś jest od kogoś zależny finansowo, może od rodziców, może od Was, może Wy od partnera. Tutaj też widzimy osobę, która nie ma w ogóle nawet oszczędności ani planów, żeby pracować. Ciągle jakby szukała pracy, szukała i nie mogła jej znaleźć. To są puste obietnice, to są rozmowy bez jakiegokolwiek rezultatu. I teraz, jeśli ktoś obiecał Ci, że pomoże w znalezieniu pracy, no zapomnij, raku, bo to są puste obietnice. Ktoś inny w tej pracy, w której pracujesz, to zdaj sobie sprawę, że to wszystko, co jest możliwe do osiągnięcia, już osiągnąłeś. W tej pracy już się nic nie zmieni. Tu ani pieniędzy, ani podwyżki, ani kariery już no, nie ma widoków na to. Trzeba będzie się być może zastanowić nad jakąś inną pracą. Niektórzy z Was będą zmuszeni, albo osoba, o której myślicie, będzie ktoś zmuszony do zamieszkania z Wami lub Wy ze swoimi rodzicami lub ze swoimi dziećmi z jakiegoś powodu. Ale powiedziałabym raczej, że ten partner, którego macie na myśli, będzie chciał się jakby do Was wprowadzić, bo wiecie, niby ciągle szuka pracy, niby ciągle coś planuje, niby jakieś tam fantazjuje, obiecuje, ale jemu się praca z życiem w ogóle nie klei. Nie chce mu się brudzić po prostu paluszków. A może ma alimenty, a może tutaj właśnie ktoś dostanie alimenty i cała, całe, cała jego wypłata będzie szła na jego dzieci z inną osobą i dlatego będzie się mogła wprowadzić. Nie wiem. Dziwne fantazje o swoim biznesie knuje, jakieś tam obietnice. Uważajcie na to, żeby tutaj wasz majątek nie, nie został przekształcony w jakieś tam tej dziwnej osoby mm, iluzje. Uważać. I teraz na koniec, ma, na koniec mamy rycerza pucharów. To również ryby. Tutaj ryby nam się bardzo pokazują. Odwrócony król buław może być baran, lew, strzelec. Niezbyt miło się tutaj pokazuje. Kochani, jeszcze raz powiem, uważajcie na obietnice bez pokrycia. Uważajcie, bo ktoś gra na pokaz, żyje na pokaz. Nie, nie słuchajcie tej osoby, nie opierajcie swojego życia na tym, co ta osoba mówi, nie opierajcie swojej, swojego życia na czyimś wymyślonym bohaterstwie.
Na przykład mówi, obojętnie czy jesteście w związku, czy jesteście w relacji, czy to jest przyjaciel. Oj, teraz się poprawię, teraz będę dla ciebie dobry, teraz już znajdę pracę, już wszystko pozałatwiam. Bo to tylko po to ci powie, żeby przeciągnąć to, co się dzieje. On cię po prostu potrzebuje, bo znajdzie się lub już się znalazł w potrzasku. Nie ma kasy, nie ma pracy, za to, tak jak mówię, ma alimenty czy jakieś inne długi. No, ludzie mają różne problemy i po prostu będzie być może chciał być z tobą, bo potrzebuje ciebie jako żywiciela, żebyś go utrzymywała, żebyś się poświęciła, żebyś oddała wszystko, co masz. Tutaj bym wspomniała o Kopciuszku, który wszystko, wiecie, wszystko jest piękne i cudowne, ale o północy wraca wszystko do poprzedniego stanu. Na przykład on ci naobiecuje, ty szybko wybaczysz, szybko y, cię przeprosi, uda ci się, uda mu się cię omamić i nagle znowu zniknie, a ty będziesz siedzieć sama w nocy z kieliszkiem wina i rozpaczać, co on znowu robi, dlaczego mnie zostawił. Tak to tutaj widzę. Taką zalaną we łzach kobietę, która niby ma kogoś, ale nie ma. Nie daj się wykorzystywać. Po prostu. Ten rycerz kielichów mówi, że teraz twoje marzenia są najważniejsze. Twoje. Nie słuchać nikogo. Nie bądź łagodna jak zwykle. Nie pozwól się już więcej ranić. Na przykład, jeżeli jesteś osobą trzecią, nie pozwól się, nie pozwól na to, żeby on sobie przychodził lub ona kiedy tylko chce, a święta, niedzielę, wszystkie ważne, piękną pogodę spędza ze swoją rodziną. Czy jeździ w niedzielę na obiadek do mamusi, bo przecież ty nie potrafisz tak, a mamusia go tam nakręca. Załóżmy. Nie ufaj temu człowiekowi, nie bądź zbyt uległa, nie bądź zbyt uległy. Jeżeli już masz ten konflikt za sobą, nie daj się zbyt szybko omamić, nie daj się zbyt szybko, że tak powiem, przeprosić pięknymi słówkami, bo czas ucieka, życie, życie ucieka, wiesz? Czas, żeby się usamodzielnić też do jeszcze kogoś innego, podjąć jakąś decyzję. Kiedy będzie mi lepiej, z kim będzie mi lepiej? Czy będzie mi lepiej samej, ale tak naprawdę samej?
Czy samej, bo akurat ta osoba tak chce. Nie bądź łatwo, łatwowierny, raku. Spójrz na swoją sytuację tak szczerze i tak bez owijania w bawełnę. Nie słuchaj nikogo, nie, nie opieraj się na, na jakimś udawaniu, że jest ci dobrze. Spójrz tak szczerze na swoją sytuację. Czy udawanie, że jesteś szczęśliwa, a potem płakanie w poduszkę, czy to jest dobre dla ciebie? I nie wiąż się z byle kim tylko dla samego spokoju. Popra- Co jeszcze? Wiecie, no, jeżeli ktoś cię zaprosi na randkę, tutaj też widać niespodzianki jakieś, może jakiś rzeczywiście rycerz na białym koniu do ciebie zmierza, no bo on tutaj zmierza i to widać, tylko ty jesteś jakby zamknięta albo w jakimś związku, albo w jakiejś relacji, a zasłużyłaś sobie na rycerza na białym koniu. Co to znaczy? Rycerz na białym koniu to jest człowiek, który on czyni, on pokazuje, jak kocha, on daje dowody, on nie mówi, on, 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 nie, on nie, nie, nie opowiada głupot, że tak powiem. Jemu można zaufać, on będzie wtedy, kiedy zachorujesz. On ma szczere intencje. Taki człowiek nie zdradza, taki człowiek myśli poważnie o relacji, taki człowiek ma plany. Nad tym trzeba się zastanowić. On cię nie zostawi samej w Wigilię. Popracuj nad tym, co cię blokuje. Przed tym na przykład, żeby w końcu poznać kogoś, co cię blokuje. Kogoś, kto będzie dbał o ciebie. Nie kogoś wyimaginowanego, nie kogoś wyidealizowanego, bo przyjdzie raz w miesiącu i cię przeprosi, coś ci tam przyniesie być może i ty już jesteś, że tak powiem, jak ciepła klucha. Taki człowiek, zasłużyłaś sobie, raku, lub zasłużyłeś, żeby poznać kogoś, kto będzie o ciebie dbał, będzie odpowiedzialny za was, będzie czuły, będzie dorosły, będzie spędzać czas razem z tobą. Pomyśl o tym, zanim się zakochasz znowu i znowu i znowu. Po prostu powiedziałabym, dorośnij i zaufaj sobie. Jeżeli masz partnera, wyznaj swojemu partnerowi, co naprawdę czujesz, że cię rani, że jest ci z tym źle, że czujesz się samotna, że coś się między wami już wypaliło. Również przestań słuchać cudzych opinii. Przestań, nie słuchaj ludzi.
Tu jakby ktoś był uzależniony wręcz od cudzych opinii. Nie pozwól nawet ludziom wypowiadać się na swój, na temat tego, jak żyjesz. Jeżeli mówimy o pracy, jeżeli chodzi o ciebie i nie możesz znaleźć pracy lub yy, czujesz, że w tej pracy już jest wszystko jakby, wszystko zostało osiągnięte, może zdobądź nowe doświadczenie. Aparycja, wygląd, jakieś tam y, same roz-, rozmowy, to czasami nie pomaga w rozwoju kariery. No chyba że mówimy o salonie kosmetycznym, chyba że mówimy o galeriach, chyba że mówimy o jakiejś, o jakiejś pracy, w której komunikowanie się z ludźmi jest mile widziane. Ja Wam, kochani, bardzo życzę tego, żebyście naprawdę spotkali rycerza na białym koniu, bo tacy mężczyźni są. Są również takie kobiety, które są naprawdę świetne. Jeżeli masz mamę, która ci się wtrąca w twój związek, po prostu nie pozwól sobie też, dorośnij, bo życie w związku to nie jest zabawa, moi kochani. Dziękuję Wam. Przygnębienie. Taka emocja może Wam towarzyszyć w miesiącu maju i my sobie przeczytamy z tej książeczki pani Katarzyny Miller i Joanny Olekszyk troszeczkę o przygnębieniu. Nad tym, nad tą emocją można by troszkę popracować w miesiącu maju, drogie raki. Każdy miewa czasem zły nastrój, martwi się czymś lub smuci. To całkowicie naturalna reakcja na stratę, na przykrość lub niekorzystny dla nas rozwój wypadków. Przypomina nam, że są rzeczy od nas niezależne i że mimo naszych wysiłków i dobrych chęci nie wszystko zawsze układa się po naszej myśli. To znak dla innych, by byli dla nas bardziej czuli i delikatni, nie obarczali nas kolejnymi ciężarami, bo w tej chwili i tak zbyt dużo dźwigamy. Ale też znak dla nas, byśmy zatroszczyli się o siebie, pozwolili sobie na odpoczynek, na kontakt z naturą czy poszukanie pocieszenia. Zadania. Jest takie piękne określenie pocieszyciel. To może być coś, na przykład ulubione danie z dzieciństwa lub ktoś, przyjaciel, partner, czy po prostu dobry duch, czyli ktoś z pozytywnym podejściem do życia i jego spraw. Zastanów się, kto lub co jest twoim najlepszym pocieszycielem. W miarę możliwości dbaj o to, by mieć go w pobliżu. Tutaj też chciałabym Wam powiedzieć o przyjacielu. Spójrzcie, czy Czy po prostu was, wasz przyjaciel nie czuje się jakoś zdradzony? Zaobserwuj, jak zachowuje się twoje ciało, kiedy czujesz przygnębienie. Czy twoje plecy nieznacznie się pochylają do przodu? Krok staje się wolniejszy, bardziej powłóczysty, oczy smutnieją, ręce opadają wzdłuż ciała? Spróbuj coś zmienić w swojej postawie. Podnieś głowę do góry, przyspiesz kroku, a może nawet rozciągnij usta w uśmiechu. Dziedzina psychologii zwana embodimentem, czyli ucieleśnieniem, dowodzi, że nawet kiedy uśmiechamy się na siłę, przynosi nam to stopniowe polepszenie nastroju. Także kochani, jeszcze na koniec nie udawajmy, że jesteśmy szczęśliwi, kiedy nie jesteśmy, bo to na dłuższą metę i tak się nie uda. Dziękuję Wam bardzo. Jeszcze raz dziękuję za pozostawioną, pozostawiony przez Was ślad, że mnie odwiedziliście. Trzymajcie się. Powodzenia.